Pamiętacie jaką grubą świnię sadurską od Dudy? Co jak pluła na polską flagę Polaków, na nasze wartości. Co ta gruba brał tego Dudy tylko po to, żeby pójść do, mm, potem do P Z U i tam kasę doić. To ten kurwiszon, słuchajcie, i na przykład taki Brejza, czy tam nie Brejza, tylko ten Brejda, Brujda, jakiś taki, taki pedałek od tego Kamińskiego z C B A, co pytano Pegasus zamówił, że tam koń na biegunach, nie zna w ogóle systemu, a on go kupował z osiem z... i też nagrodę dostał emeryturę w P Z U. To oni tam wydoili, słuchajcie, kilkadziesiąt milionów złotych, dwa małe skurwysynki, czy dwa, dwa grube skurwysynki. Ci to tak mówili, że trzeba iść, umiar, praca, pokora, idziemy dla narodu. No, to te skurwysynki oczywiście pierwsze co robiły, tak podjeżdżały pod stację benzynową, to tankowały, słuchajcie, za dwa tysiące złotych. No, a bak za pięćset wynosił pełen. Ale one za dwa tysiące tankowały, czyli wiadomo, że podjeżdżali całą rodziną i doili po prostu do końca na tej samej karcie, na tym samym tankowaniu. To był jakiś kurwa koszmar. Nie dość, że chuje najebali tych milionów. Ona tylko dwa i pół miliona w zeszłym roku, dziewięć milionów premii. Eee, ten kutas gdzieś też kilkanaście milionów poszedł. To jeszcze kurwa na parę tysięcy na benzynie, żeby dopierdolić. Jakie trzeba być to kurwa, jaki to pokazuje, jak, jak trzeba być pazernym chujem, czy kurwą, czy jakimś jebanym szarańczą, żeby tak napierdalać. Nie dość, że nakradli, a wszyscy, a, a wszyscy ich rodziny, na przykład brat Ziobro, tak dalej, to oni wszyscy byli, te skurwysyny, na fikcyjnych stanowiskach, a nigdy w pracy nawet nie byli. I brali po kilkadziesiąt do kilkaset tysięcy miesięcznie pensji brutto, no. No ludzie, kurwa, no to... I oni krzyczą, że to jest kurwa klub, klub miliarderów, klub złodziei i oni wszyscy po ulicy chodzą. No i jak tak można? Ja wiem, że te audyty, wszystko to trwa, ale od razu już kurwa, nie wiem, tego pamiętacie, Nowaka zawinęli za same jakieś pomówienie. Tutaj kurwa nie ma pomówienia, to są fakty. Wiadomo, że im wszystkim grozi kurwa dożywocie, znaczy piętnaście do dwudziestu pięciu lat według nowego kodeksu karnego za tę defraudację, no. No skurwysynów wziąć, aresztować po prostu i trzymać, dopiero później szukać, żeby nie mataczyli teraz, no. Ja tego w ogóle nie rozumiem, no. Prokuratura legalnie przyjęta, ale wciąż zabytowana przez yy, poprzedników jakimiś kurwa przygłupami. Wszystkich kurwa delegować, wyciąć, przecież oni tylko cały czas promowali ros- rosyjską politykę, yy, atakowali Polaków walczących o wolność Polski, o demokrację. Za to już powinny być zarzuty. Co to jest? Albo tych pseudosędziów. Naprawdę będzie trzeba zbudować strzelnicę, ale pod innym celem, no. Tak Macierewicz marzył. No. Bo kurwa więzień zabraknie, naprawdę. Tych skurwysynów, no. Albo ci policjanci, pamiętacie jak kłamali, no żywe oczy, ci wszyscy rzecznicy, te, te głupoty, co nie gadali. No przecież to, to P Z U, no. Przecież taka piękna marka, no. Słuchajcie, na pół miliarda, na pół miliarda wycenione są szkody, szkody.
Fikcyjnych faktur. A ile jest tych, którym się udało zalegalizować, to pewnie w miliardy leci, no. Tylko już tego nie ruszają. Ja bym kurwa wszystko ruszał. Jesteś z PiSu, podlicz kurwa każdego pisowca, to wyjdzie ci w ogóle jakiś dramat, no. I spółki się dziwicie, że zapisy były w dół poleciały, teraz na Platformy nareszcie odbiły, no. I dzięki temu gospodarka w Polsce ruszyła. To osiem lat było kurwa dołowanie, jebanie. A, pozdrawiam.